Dzień dobry, Michał Chlebny. Zapraszam na informacje z Płocka. PKN Orlen otwiera nowy rurociąg. Konferencja Konfederacji w Płocku. A na koniec relacja z wernisażu wystawy Mój Płock. PKN Orlen wspólnie z PERN uruchamia rurociąg paliwowy na trasie Boronów-Trzebinia. Będzie on transportował 1,5 miliona metrów sześciennych paliw.
To kolejna inwestycja PKN Orlen. Z inicjatywy koncernu i PERN-u zostanie uruchomiony kolejny rurociąg, który będzie transportował 1,5 miliona metrów sześciennych paliw. Nowo powstały odcinek liczący 97 km ma zwiększyć bezpieczeństwo, stabilność i szybkość dostaw oleju napędowego czy benzyny dla kierowców.
To jest pierwszy etap rozbudowy. Drugi etap, który w ciągu 12 miesięcy będzie skończony, to jest do 66 tysięcy metrów sześciennych. To jest ważna inwestycja. Ale jeszcze ważniejsza inwestycja, która jest z tym związana, którą dziś oddajemy wspólnie z firmą PERN, to jest rurociąg Boronów-Trzebinia. To jest rurociąg, który poprzez 100 kilometrów już łączy nas z rafinerią w Płocku.
Nowy odcinek ma stanowić przedłużenie istniejącego układu rurociągów produkcyjnych na trasie Płock, Koluszki, Boronów w kierunku terminala paliw w Trzebini.
Jeszcze kilka lat temu ta rafineria Trzebinia była przeznaczona do wygaszenia. Miała zniknąć z paliwowej mapy Polski. Naszym poprzednikom się nie opłacała. My to zmieniliśmy. Nie tylko utrzymaliśmy rafinerię w Trzebini, w Jedliczach, ale rozwijamy, inwestując chociażby w zielone technologie, ale też w tę nitkę rurociągową, która zastąpi tutaj ponad 25 tysięcy wagonów rocznie.
Napełnienie rurociągu i pierwsze tłoczenie oleju napędowego odbyło się pod koniec ubiegłego roku. Obecnie trwa rozruch technologiczny. Po jego zakończeniu, czyli na przełomie pierwszego i drugiego kwartału 2023 roku, rozpocznie się regularny transport oleju napędowego.
Przedstawiciele Konfederacji sprzeciwiają się totalnej inwigilacji. Według polityków szykowane są narzędzia prawne, które sprawią, że rząd będzie mógł zajrzeć w prywatne wiadomości obywateli.
Pegasus to przy tym pikuś, grzmią politycy Konfederacji, którzy podczas konferencji w Płocku krytykują przygotowywane prawo komunikacji elektronicznej. Działacze przestrzegają, wejście jej w życie sprawi, że rząd będzie mógł zajrzeć m.in. do Messengera, Signala czy WhatsAppa Polaków.
Zobaczymy, jak będzie się rozwijać ta sprawa. Będziemy patrzeć, jak będzie procedowana w Sejmie. W tym tygodniu prawdopodobnie znów będzie procedowana.
I jak pamiętamy, ponad 10 lat temu mieszkańcy wielu miast Polski, w tym Płocka, bardzo licznie protestowali przeciwko próbie inwigilacji przy okazji umowy ACTA. Jeżeli sytuacja rozwinie się do tego stopnia, że ta ustawa będzie przepychana dalej i będzie ryzyko, że ona wejdzie w życie, nie wykluczamy niczego także i wyjścia na ulice polskich miast, ponieważ to jest sprawa najbardziej intymnych relacji międzyludzkich. Ludzie wymieniają się informacjami, komunikują się i w to między ludzi, którzy się komunikują, wchodzi w tym momencie państwo, w tym służby takie jak ABW, CBA, Żandarmeria Wojskowa, Służba Ochrony Państwa i jeszcze inne.
Jak przekonują politycy, sprawa jest poważna.
Teoretycznie sąd powinien wydać zgodę, ale w praktyce wygląda tak, że służby będą miały dostęp do tego w czasie rzeczywistym, więc nie da się zweryfikować tego, czy te służby te informacje pozyskały, czy nie. Po prostu będą mogły to robić bezkarnie.
Jak przekonywano, brak reakcji w odpowiednim momencie sprawi, że zostaniemy z zapisami tej ustawy na długie lata.
W Książnicy Płockiej odbył się wernisaż wystawy Mój Płock. To już kolejna wystawa, którą tworzą najlepsze fotograficzne prace członków Płockiego Towarzystwa Fotograficznego.
20 stycznia już po raz 43 uroczyście otwarto wystawę Mój Płock. Tworzą ją fotograficzne prace członków Płockiego Towarzystwa Fotograficznego. Tematem pracy, jak sama nazwa wskazuje, jest Płock właśnie.
Tych fotografii jest 37. I to zwykle tak jest, że są to takie miejsca, które my znamy, bo być może codziennie przechodzimy, idąc do pracy, czy gdziekolwiek jakieś inne miejsce, znamy je, ale zawsze co roku jest też tak, że są takie fotografie, gdzie zatrzymujemy się i tak małe zastanowienie, gdzie to jest, albo zauroczenie, że tak można było przedstawić to miejsce. No i bardzo się cieszę, że to zaciekawienie i to zauroczenie właśnie w tych murach, murach Książnicy się pojawia.
Jak podkreślano podczas wernisażu, ta wystawa to piękna tradycja, która łączy ludzi o podobnych pasjach i skupia uwagę amatorów fotografii.
Przede wszystkim kieruje nami taka pasja do obserwacji. To jest bardzo ważne dla fotografa, żeby podejmował się właśnie takiej wnikliwej obserwacji otaczającej rzeczywistości. Ale potem również trzeba podjąć tę decyzję, w którym momencie, w jakich warunkach zrobić zdjęcie, a potem jeszcze zweryfikować, czy to, co mieliśmy w zamyśle, czy to rzeczywiście się udało.
Wystawa jest prezentowana w sali kolumnowej Książnicy Płockiej.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych informacjach z Płocka.